E, Maddox, wiemy, że przyszedłeś do Legii Warszawa. Powiedz, e, jak to się stało, że trafiłeś do tego klubu i o pierwszych wrażeniach związanych z Warszawą.
Myślę, że to dzięki mojej ciężkiej pracy, y, czasu poświęconego na treningi. Nie mogę też y, pominąć y, trenera mojego tutaj z Wikielca, kolegów z drużyny, którzy no, pomogli mi w tym i bardzo się cieszę z tego, że przeszedłem.
E, Rozumiem, że przechodziłeś testy. Czy to były testy jednodniowe, czy kilkudniowe?
Y, Do Warszawy jeżdżę, je- jeździłem już od paru lat. Y, y, Byłem na kilku turniejach, między innymi we Włoszech, y, Holandii y, i Irlandii. No i tak to się <laughs> chyba stało.
A czy poza Legią miałeś jeszcze jakieś inne propozycje?
Y, Tak, miałem propozycję z Lecha Poznań, z Lechii Gdańsk.
Czyli jednak marka i renoma Legii przeważyła.
Tak jest.
To, że idziesz w ślady taty też w Ekstraklasie, ty jako zaczynasz taką bardziej przygodę już y, no, z profesjonalną piłką, ale takie miałem inne pytanie. Y, Czy zawsze chciałeś grać w piłkę, czy interesowałeś się jeszcze czymś innym poza piłką?
Mm, Zawsze w sumie gra, chciałem grać w piłkę. Y, Nie ukrywam, że interesuję się też koszykówką na przykład.
Czyli rozumiem, że nacisku od rodziców nie było, że to twoja decyzja była, tak, żeby grać w piłkę, tak?
Tak jest. Jest to moja decyzja.
Yy, I ostatnie pytanie. Yy, Kiedy przeprowadzasz się do Warszawy? Czy nie będziesz tęsknić za rodziną, znajomymi? Jak to będzie wyglądało?
Y, Do Warszawy przeprowadziłem się już w sumie w tamtą niedzielę, y, czyli siódmego lipca. Y, Na tą chwilę bardzo mi się podoba. Czy będę tęsknić za rodziną oczywiście, no bo oni tak jakby zawsze mnie wspierają i wiadomo.
Dzięki, Maddox, i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.